Witam wszystkich, tu Hikomikos. Wybrałem się na wycieczkę do Lublina i jestem u kogo? U Melody.
Siema wszystkim! Melody z tej strony.
Robię właśnie włamanie i przeglądam wszystko to, co ma w kolekcji.
Tak, o właśnie, na górze jeszcze mam moje figurki.
Figurki, tak, Pokemonów. Właśnie z tych serii Bandai. O, masz, masz te...
Chociaż nie, nie wszystkie, jeszcze mam takie z takich... Um...
Mam, wiesz co, miałem ten sam zestaw tych figurek. Tam był Ditto, jeszcze jakieś inne były.
Wiesz co, gdzieś powinnam mieć tego, takiego Bulbazaura twardego, gdzie można było go na ten, na... Mm, no, na ołówek, na dupę posadzić, za przeproszeniem. Tylko czy ja go jeszcze tu mam? Gdzieś, kurczę.
Zastanawiałem się, jak, jak, te, jak te wyrzutnie działają.
Eee, dupnie, <laughs> bym powiedziała ci, wiesz. O, jest! Nie, to nie tak. E, chłopaki, gdzie wy jesteście? Nie, tu jest mam powstał.
Aha.
O, jest! Patrz!
A, ten, no.
Hihi! Bo miałam tu z taką dziwną wyrzutnią, co to stawiało się Pokemona, w kształcie wyrzutnia w kształcie Pokédexa i taką kuleczkę, kuleczką się uderzało.
Mhm. O, kiedyś też miałem taki ten dysk, właściwie to mój brat miał.
<laughs>
Z takim niebieskim bioniklem.
Czerwony.
Czyli to wszystkie figurki, tutaj kolekcja mang oraz Ma McDonald's Reshiram.
I tak! No, razy dwa.
Ja mam jednego bez skrzydeł, to jak kurczak wygląda.
Mogę ci dać jedno skrzydło, żebyś miał. No.
<laughs> Nie.
Mam dwóch maluchów, nie? Jeden może być rehabilitacyjny, nie? Zawsze to coś.
Gry.
No gry, gry, nie te plakaty, jak ktoś chce.
Pokemon Battle Revolution. We Play Motion. Zaraz zaczniemy grać.
No.
E, Tales of Symphonia. Oraz Pokepark, który chciałbym z ciekawości nawet zobaczyć, jak to się prezentuje, bo nie miałem okazji oglądać. Black and White, Czerni Biel,
No, mało, mało z Pokemonów oczywiście, tak.
inne kolekcje.
Ktoś jeszcze filmy? To proszę.
Tak.
<laughs>
Na D V D poszukuję trzeciego strasznie. Nadal nie mogę znaleźć na D V D i Mewtwo powraca.
O, D V D. A, no D V D to ciężko, ja mam stare, dobre. <laughs>
Kto pamięta Spinnery Extreme? Wow, to już tyle. To się kręciło je na tych arenach.
A możemy otworzyć.
Nie.
No dawaj.
A! Teraz zrobimy jakiś pojedynek. <laughs>
Boże nie! <laughs> Boże nie! Czekaj. Och, mam dwie wersje, tą starszą i...
Mój... Mia miałaś, jakie... Miałaś jakiegoś ulubionego spinnera z tych setów?
Yy, Spinnera. Yy, wiesz co, ogólnie z bohaterów to lubiłam tego, co ma elektrycznego tygrysa. Tak, ta, nie, nie pamiętam, jak się bohater nazywał. Ale on był właśnie z tym dużym elektrycznym i należał do zespołu Tysona.
No właśnie są, mam dwie te, dwie wersje. Mam tą nowszą arenę i starszą arenę.
Mhm.
Tylko trzymam tu tego mojego tygrysia.
E...
Chociaż i o ten.
Tak.
Tak, lodowy, lodowy tygrys.
No, mój to był gdzieś taki, ale chyba nie masz go.
A teraz zobaczymy sobie.
Wiesz, którego ja szukam? Miał fajne tło z tyłu. O ten. Ten był mój szczęśliwy.
A, ten! A mi się zdaje, że ja go wać pana mam, tylko to trzeba dokładnie popatrzeć.
On miał takie ząbki właśnie.
Czekać. O, albo będę miał... O, jest mój tygrys, haha. E, dobra, szukamy, szukamy, szukamy.
Chyba nie.
Albo nie mam blue.
Bo było chyba jakieś takie jasno-niebieskie tło, tak jak pamiętam na tym.
Mm.
No nic, ja wezmę innego.
Oj. Tak, mam tylko innych ton.
I była zasada... Nie wiem, ty, ty byłaś tą stroną, ja jakoś miałem od, odwrotną zawsze jakąś tendencję do, do wkładania.
Tak, mój drogi, mam!
O, masz, super!
<laughs> Dobra.
I on miał właśnie, jak, jak zakręciłem, to puszczałem go tak w powietrzu. Zawsze tą stroną, nie wiem czemu.
Tak? Bo ja zawsze od, pamiętałam, że <laughs> od tej strony zazwyczaj.
No.
No nie wiem, chyba każdy puszcza inaczej, tak.
Każdy jak, po prostu jak, jak się komuś podobał, ale masz super, idealny stan. Ja to jedną nawet tak podziurawiłem lekko, żeby były utrudnienia.
Ty, specjalną trasę zrobiłeś, bo...
Czekaj, przesunę w pudełka, bo tu jeszcze jest więcej rzeczy.
Dobra, jasne, jasne, bo to jest miejsce.
Była zasada three, two, one, let it rip i każdy tak kręcił.
No.
Mm, no i zobaczymy.
Three, two, one, ready, drip!
two, one, let it rip. A.
Auć!
<laughs>
Ja słabo.
Knockout.
Oj, au. Mój biedny tygrys.
I zawsze, zawsze graliśmy do trzech, do trzech, yy, do trzech razy i kto wygrał, to zabierał przeciwnikowi Tazosa.
Przeciwnikowi ten. No, tak mniej więcej się robiło.
Al, albo tym, co się grało, albo na przykład jakiegoś tego innego.
Innego, którego miał. Dobra, próbuję mojego szczęśliwego tygryska. Three, two, one, ready, go!
three, two, one, let it rip.
<laughs> Au! Yeah, once again!
three, two, one, let it... Tak. Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Eee, bu!
Ja to pa- wiesz, jak ja zawsze łapię? Za tą twardszą część.
Aha.
Po prostu ściskam i później tak mi łatwiej jest zakręcić, bo jak złapię za te dwie...
No, no tak.
Yy, puść.
No właśnie też nie. A, wypadła z prawie.
Pamiętam, jak się później grało, to palce czerwone bolały.
Uznaję twoją wyższość, uznaję twoją wyższość!
<laughs>
Zobacz, jak ten ma ząbki.
No.
Ale popatrz na to.
Te to już były straszne, straszne, bo to była seria...
No. No. Tak, ta dru...
De, y, druga, pierwsza to była normalna, a druga to była Extreme, a trzecia to była Destroy, zniszczenie.
No. No właśnie.
To już w ogóle. Z tej ostatniej miałem, brakowało mi chyba trzech, ale pogubiły mi się po prostu i nawet e, nie mam.
No. No, no, no.
I byłem...
I to mają taką fajną to, że każdy ma swój ten tor, gdzie zaczyna.
Tak, tak. I byłem zawiedziony, że do trzeciej serii nie było areny już.
Mm.
Fajne.
No jest. Jest.
Raz jeszcze mam tak, że dwa udało mi się zdobyć z francuskiej wersji. To jed-, jeden tył, nie, nie tych. O takiego mam na przykład, że z tyłu mają, ma tył świecący w ciemności.
Mhm. O! O,
Takie plamki ma świecące w ciemności i to fajnie wygląda.
I... No, stare czasy. No jak to się waliło.
Ah. Po dwa pięćdziesiąt były te areny u mnie. Nie wiem jak u ciebie.
Uff, co?
<laughs> O, tyle.
Ja takie rzeczy nie pamiętam! Kika, kurde! Co ty wymagasz od starej dwudziestoczterolatki?
Po, po, Pokemon. Masz jakieś... O, naklejki masz. Wiesz, jednej mi brakuje. Clefable.
Oj, nie wiem, czy chyba nie będę miała, wiesz, bo jakoś malutko mam ich.
Z duo. Nie wiem czym, jak to zrobić. Flash. Świecące w ciemności. Duże, metalowe. O, mój szczęśliwy i ulubiony Marshtomp.
<laughs>
Tak. Snorlax, wow. Ło, zaraz, masz to, co zawsze chciałem to mieć. <laughs>
O właśnie, pamiętasz tego Venusaura, co ci pokazałam? To właśnie mniej więcej o z nimi, o z tym o, był komplet y, starterów, nie? I właśnie miałam y, Bulbasaura, Ivysaura i Venusaura.
Licencja Nintendo, Tomy, Made in China. I to się naciskało na to i to strzelało.
Tak, i to, no. I trzeba było tego Pokemona stojącego ja, strącić.
Strącić?
Tak. Żeby się przynajmniej ruszył, nie? A spróbuj teraz to otworzyć.
Nie da się, czy?
Da się.
A, tutaj jest ten, ten.
Tak.
A, i właśnie, mam kilka tych krążków i nie wiedziałem po co, z, z czego one były, a to są z tego zestawu.
Tak.
No, to już wiadomo, a to jest jakiś misprint, czy coś ci się nakleiło?
Yy, wiesz co, ten mi się niestety yy, <laughs> z powodu moich niezbyt dobrych znajomych to było zalane.
Aha, rozlecie.
Musiałam po prostu nakleić na coś, żeby to utwardzić.
Mhm. Ja miałem tak, że kiedyś ten zeszyt z Duotazo mi koleżanka pomazała długopisem w środku.
Au! No.
I nakrętki Mirinda, nie przegap najlepszego.
Mm, jest trochę ten piękny Arcanine, co tak wielnieje, atakuje ognistym.
Golem, Arcanine. No, tylko nie wiem, czy widać tutaj. Ledwo, musiałbym wyjąć.
No to spoko.
Z tym ptak, z tym płomieniem.
No.
Magikarp.
Tak. Grp, grp, grp.
Golem. Co tu jest jeszcze? Scyther. Wybierałaś sobie zawsze, jak byłaś w sklepie? <laughs> Ja też. Raz pamiętam, że pojechaliśmy z rodzicami do Kielc na duże zakupy.
Mhm.
I pamiętam, umówiliśmy się za dziesięć minut przy kasie. Poszliśmy wybierać, chodź zobaczymy Mirindę na chwilę, czy, czy może mają. Tam było chyba pięć palet, a my staliśmy i przekładaliśmy co chwilę. <laughs> Rodzice się już zaczęli martwić, czy się zgubiliśmy, czy coś. No, ochrzan dostaliśmy niezły <laughs> potem za to. Poszliśmy sobie nakrętki wybierać.
Ale wtedy to całą serię chyba zobaczyliśmy.
No.
Jaka, jaka była. No bo tak to trzeba było na internecie szukać, a to wtedy było ciężko do kafejek się dostać.
Tak. No.
Pełno kolejek.
Ale są.
Rogaliki, Chipicao, Pokemon, Chipita.
A, część mam normalnie, a część jest w tym, w jednym z zeszytów ponaklejane, bo nie zdobyłam tych, nie zdobyłam.
O, miałaś przy, przyklejane. Wiem coś o tym, mam tak samo właśnie z tej serii z Boomera przyklejone, ale udało mi się zebrać całą serię nienaklejonych.
No. Kurde.
I tu jest ta sama historia.
No niestety naklejane, no.
No, ciężko, ciężko potem cokolwiek z tym zrobić.
No ale przynajmniej naklejek.
Masz to, co ja chcę mieć.
<laughs> Układa te historyjki.
Składanki, tak. I ja nie mam wszystkich. Część udało mi się kupić takich, że nie... O, jedynki chyba.
Jeden chyba jest troszeczkę rozwalony, bo nie przeżył zderzenia z...
Sklejany był.
No, tylko nie pamiętam, który.
No, czu, czuć, że... Nie, to są dwie.
Nie, to jest jakiś inny.
Ale ja sobie tak poukładałem je, że mam już według też numerków. Za coś się chyba zamienimy. <laughs> Będę wysyłał paczkę. O, tą mam porwaną. Pamiętam, że znalazłem na, na, na ulicy i była połowa. Potem patrzę, idę dalej, drugi jakiś kawałek. No to zrobiłem tak, że skleiłem to. A tu jest tak, połowa miała jest normalnie, tu jest dorysowana <laughs> część kredkami. To wygląda śmiesznie.
No.
I zawsze była wielka rozpacz, jak chciało się pokazać komuś przekładankę, pokazywało się, a się rozerwała.
No.
To była właśnie wada tych przekładanek, że one były strasznie kruche.
Się mogę, tak. Ale trochę mam. No, zbierało się jak się miało możliwość, nie?
Tak, teraz to już co? Pójdzie się, nic się nie da zbierać.
Nic się, no. Nie da się.
Ten Angry Birds jedynie w Chipicao, ale to jest fatalna jakość, bo tazosy są papierowe.
No.
Chociaż dziesięć limitowanych jest metalowych. Można iść z magnesem do sklepu sobie wybrać.
Mm. <laughs> No. No właśnie, się czasami zastanawiałam, jak niektórzy potrafią wiedzieć, że to jest ta a nie, no. No właśnie, to są właśnie te metaltezy.
Metal Tazos właśnie z Advance.
Nie wszystkie oczywiście, no bo nie, nie mam takiego szczęścia. No ale.
I te naklejki z Merlina chyba.
Ta.
Te świecące to każde... Nie, to są...
A!
Artbox, tak.
Tak.
A te są trzy D, trójwymiarowe. Gastly, Hunter, Onix, Magikarp, to Zapdos.
No i zapis.
Zapdos fajnie wygląda, tak macha tymi skrzydłami.
Ja pamiętam, że to ten komplet ja kupu, kupiłam gdzieś na tym, jak byłam na Słowacji.
O, ktoś przy... Mhm.
W miasteczku i patrzyłam, a kupię te Pokemon, co kupuję? No, <laughs> właśnie to jest jedyny wzór, gdzie widzę Snorlaxa, jak leży na brzuchu, a nie kurde, no, no brzuchem do góry.
<laughs> Leży.
Nie, to jest takie.
Tak, teraz muszę to schować.
No, spokojnie, spokojnie.
Bo zawsze jest tak, jak do kogoś przychodzę, to albo robimy za duży bałagan, czy to u mnie, czy to u kogoś i potem jest wszystko, że nie ma gdzie siąść ani...
Dobra, no spokojnie.
Jeszcze, jeszcze te na dół były?
Mhm. Tak to ja tutaj schowamy no, bezpiecznie. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie, jest cała. To chciałeś tak zobaczyć. Mój... Weź panie, wyciągaj pan.
Nie, chciałem zobaczyć po prostu duo, naklejkę, ale jak nie ma, to to nic, bo by była luzem po prostu, albo w tych.
Możliwe, że nie mam. Hmm.
Dobra. No i patrz, magia. Wcześniej się mieściło, a teraz nie.
No teraz nie, a bo nie poukładane, no. <laughs> Ja poukładać. Ale to...
U, u mnie tak samo, wszystko, wszystko na ścisk.
Giga. No. Eh, już tak jest. Nie, nie ma się co przejmować.
Książki.
Tak.
Pokemon dwa Uwierz w swoją siłę. Eks- elektryzujący nowy film Kids Warner Bros.
I wiesz co, nie pamiętam, kiedy ja zdobyłam te książki. W ogóle.
O, tu nawet było coś w kolorowych ilustracjach.
Tak. Tak, tak.
Ratowanie świata to ciężka praca nawet dla przyszłego mistrza Pokemon i jego Pikachu. Pika, Pikachu. <laughs>
Tak, tłumaczę. No.
Bitwa w basenie Azuri.
Była seria.
Mam jedną taką fioletową książeczkę z tego, tego.
No to pewnie którąś część masz.
Tak, i siostra kiedyś miała też taką.
No właśnie.
Moja kolekcja. Wy wypełniłaś?
Tak.
Yy, nie.
Sęk w tym, że na początku nie miałam i powiem ci tak, część naklejek jest niestety tu.
Taka pomieszana. Uuu, uuu.
Tu jest. Nie miałam zeszytu. I <laughs> jak gdyby dorwałam w końcu zeszyt, to, to większość była już tutaj, chłopaków.
Mhm. A jak naklej? A, bo to jest wycięte z zeszytu, prawda? Ja? Kiedy?
I już w końcu trzymam tutaj. A drugi zeszyt, zeszyt jest oddzielnie.
Ostatnio Chipita w rogalikach Chipicao z promocją Generator Rex zrobiła takie coś, że za wypełniony album dawali iPoda. Z zebranych sto naklejek, prawda? No to ja robiłem wymianę kartami, zamieńcie się ze mną za, za naklejki, dam wam karty Pokemon.
Mm.
No i, no i wysyłałem, pamiętam, było strasznie ciężko dostać niektóre naklejki, bo one były po prostu w mniejszej ilości wydrukowane.
No właśnie, no.
No i jak mi się udało, to ja naklejałem je tak, żebym mógł sobie potem je przykleić do innego albumu.
Mhm.
O, Pokemon Adventures Przystanek Snorlax był czwarty numer.
Mhm.
Mi się wydawało, że... Albo ja mam tylko trzy i po prostu.
No właśnie, mam jeden, dwa i cztery.
Jeden, dwa i cztery. U. Przystanek Snorlax. No to jest must have w kolejnym tym. W kolekcji.
Tak. Kurde, gdzie czemu żeś nie wy...
Ale to było, to, ej, to, to, była w, to było w polskiej kolejności, prawda?
Tak.
Nie tak jak w tradycyjnych mangach.
Nie, nie.
A tu jest zapowiedź.
Tak, i chyba piątka jeszcze wyszła z tego, co pamiętam.
Wyszła?
Szóstka już nie wyszła.
Duchy Gastly'ego. Ciekawe.
Tak mi się kojarzy, że trzeba by było na stronę Gifa wejść i tam w tym, w archiwum zobaczyć.
Mhm.
Mi się zdaje, że piątka wyszła, tylko właśnie szóstka już nie wyszła.
Ja widziałem... Ja teraz, jeśli by miałaby się pojawić jakaś prenumerata, czy magazyn związany z tematem Pokemon, to zamówiłbym prenumeratę.
No ja też.
Nawet nie jedną, tylko dwie. Jedną, żeby skorzystać, drugą do kolekcji nową.
<laughs>
<laughs> Żeby chociaż im, im to zeszło. Naklejkowe szaleństwo, Snorlax.
Tak.
No i co zrobiłaś z tymi pięknymi naklejkami? Teraz można się bawić Who's That Pokemon?
Eee... Piękna.
Bulbasaur. <laughs>
<laughs> Tak, to masz tego, Weedla.
Weedla, tak. P J?
Eee, wiesz...
Pikachu? Vulpix? Nie wiem.
Nie, wiesz co?
Nidoran jakiś Zubat.
<laughs> To jest chyba Poliwhirl.
Tak.
To jest Magnemite.
Diglett?
Dug... Nie, Dugtrio.
Dugtrio?
Chyba Dugtrio prędzej. To jest chyba...
<laughs> Voltorb?
Grimer! No wiadomo.
<laughs> Elektro.
<laughs> Ty, Elektrod może być. Nie, Elektrod jest większy. Wiesz co?
Ale to... Aha, nie, to, bu to były kolorowanki, tak, faktycznie.
Nie wiem, co z nimi zrobił. Tak, i różne takie te.
A ja jedną taką dostałem od kogoś. Pokolorowaną kredkami.
O, bu.
A, już wiem, skąd mam te pocztówki.
<laughs>
<laughs> Prezent. Pocztówka do wymiany lub korespondencji.
Leży.
Naklejkowe szaleństwo, kolejna część.
Tak, wersja kolejna część.
Pikachu, Clefairy.
Tak, to już trochę... Boże, jak ja wtedy kolorowałam.
Ja mam taki zeszyt, co też próbowałem rysować Pokemony, to takie kulfony powychodziły niektóre. Albo ta, nie, jak byłem u tego, u brata ciotecznego, to on miał tazosy.
Mhm. No.
Ja mówię, kurde, jak to zrobić zdjęcie? Zdjęcia nie zrobię, wtedy telefonów nie było. Kartka papieru, kredki, rysuję, wycinam okrągłe, żeby potem wiedzieć, jakich mi brakuje.
Tak, to jest do tych tazosów, ale tazosy oczywiście są pochowane w, no, w siateczkach, żeby ten nie poginęły, bo to wiadomo, tutaj to łatwo mogły odlecieć.
Mhm, mhm. I ta cena, złoty dziewięć, którą żałuję, że wtedy więcej albumów nie kupiłem.
Słuchaj, ja zapłaciłam dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
No, ale ja, ja kupowałem te albumy i to odbiło się na tym, że mało tazosów mam z tej serii.
<laughs>
Bo kupiłem chyba z dziesięć albumów i zamiast chipsów i potem gra, grać w tazosy.
No to, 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 tak, to...
Czy tu jest magiczny zeszyt z kolekcją Pokemon?
Yy, tutaj po części są jeszcze naklejki z Power Rangersów i z takich mniejszych kolekcji, nie?
Ło! Ja na Power Rangers to pamiętam, że się zbierało.
Ale tu mam trochę jogurt, jogurt z jogurtów, co kiedyś były. Ja mam oczywiście wszystkich, a szkoda.
Zaraz ci zabiorę.
Nie!
Kilka.
No. Nie zabierzesz, nie zabierzesz!
Pamiętam, jak na jednym Pokemicie jedna osoba przyniosła te i miała tak ponaklejane taśmą klejącą. No to podklejaliśmy <laughs> i się dogadaliśmy, bo wysyła, da, dałem jej, jej grę, bo tam jakąś tam chciała.
No. No. No ja niestety tak już naklejałam, żeby było przy mnie. <laughs> Niestety, źle, złe myślenie.
No to wyrwiemy kartkę, namoczymy w wodzie. <laughs> Czekaj, kogo ja tu mogę nie mieć?
No i chyba ty masz większość tych, co ja mam.
Growlithe może? Tutaj wszystko. Manki chyba też. Jak, jak nie będę kogoś widział, to będę w szoku.
Wściekła kakuna.
No.
Charizard, Nidoran...
No mówię, ty masz chyba większość tych, co ja mam.
Mm. Clefairy nie wiem, czy nie mam porwanej, bo niektóre po prostu ciężko było oderwać.
No tutaj, no niestety.
Wartortla chyba nie mam.
O nie.
O, i Caterpie widzę po raz pierwszy na oczy.
Tak? Ui, w końcu ma coś.
Ui, ui, Caterpie.
Ui, ui, a Misty uciekać w panice tak.
Ale zobacz, jak tak wytniemy tutaj. <laughs>
Nie!
Uuu, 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 Mewtwo. Mmm.
Nie oddam.
Dragonair tak samo. Vaporeon.
Coś dla babka.
No. <laughs> Lickitung. No nie, Nidoqueena to chyba gdzieś widziałem. Ale Tangela, Kof Kofinga to mam. Tangeli nie. Cubona chyba też nie. I Grimera też nie.
O Jezu, moja książeczka.
Raichu.
Sio.
Poczekaj, pokaż, czy wypełniła się?
Oj, leci.
Yy,
Poczekaj. Nie, nie pokazuj!
ten wyjątkowy przewodnik należy do Kasi.
Goddammit. Boże, nie.
Wiek trzynaście.
No.
Mój ulubiony Pokemon to Rhydon. Dlaczego?
Wiesz co, pierwszym Pokemonem w ogóle z całej generacji był Rhydon, bo najbardziej mi się podobał, bo był taki silny i można było na nim jeździć, jeżeli miało się dużą wagę.
Mhm. Mm.
A później jak zobaczyłam jeszcze Rhyhorna, to już tak, uuu, bo Rhydona pierwszego widziałam, a później zobaczyłam, że ma tu niższą wersję, taką, ojej, jaki fajny nosorożec.
<laughs> I tu kupon, który wypełniłaś, a nie wysłałaś. Ja, ja tak samo.
Eee, no, <laughs> ale to w, w parę się obudziłam.
Tak. Pierwszy jest Rhydon, drugi jest Rhyhorn, prawda?
Rhyhorn jest pierwszy, później jest Rhydon. A później jest Rhydonner, czyli tam ta wyższa forma, co jest taki kamienny, no.
No to moim pierwszym Tazosem właśnie z Pokemon Tazo był ten, ta pierwsza forma, tak.
Rhyhorn. Rhyhorn, Rhydon, Rhyhorn. Rhyhorn? Jak to?
Kabutopsa tak samo nie mam. Flareona. No, musisz namoczyć ten zeszyt.
Nie!
<laughs>
A broń się, panie Boże!
Tyle masz z tej serii? Tak luzem? To są podwójne?
Tak. Z tego co dobrze pamiętam.
Dziękuję.
Nie!
<laughs>
Najpierw sprawdź, a później zabieraj!
Mogę... Ej, ale to jest... Bo to jest z tekturką, tak?
Tak, że bałam się, że ten, że mi...
Ojejku, to się...
No.
Sunkern nie mam. Sunflora chyba mam. Donphan chyba mam słaby stan. Misdreavus mam. Pichu nie mam. Octillery mam na tym... Wiesz na czym. Na tym kubeczku tak położonym po prostu.
No, no. Ładnie z tym tym. No.
Miltanka nie mam. Gligera nie wiem. Houndour nie wiem. Stantlera na pewno mam. Tego nie wiem. Tego nie mam.
Albo czekaj, albo ja wycinam po prostu, żeby ich ten...
Hoppipa też nie mam.
Chociaż...
Espeona chyba mam. Togepi też mam. Merilla na pewno nie mam.
Tych nie jestem pewny. No widzisz?
Wiesz co, a ja nie wiem, czy ja przypadkiem ich nie wycinałam. Chociaż... A nie, powtórki, powtórki.
Przejrzymy.
Dobra.
No nie.
<laughs> Lugia!
Skaner jakikolwiek ci działa teraz?
Mam skaner za nieszczęsny.
Mm, Lugia, Hoppip.
Herakles.
Espeona widziałem, Heracrossa nie.
Oj, mega nie wiem, czemu mi tak strasznie...
Meganium.
Eee, no właśnie.
No, bo to jest ta tekturka. Jak się zagnie, to się nie. Jakby była metalowa sama, to by się...
Już nie da. No, sama to tak. No niestety.
Houndour, Aipom, Spinarak, Sudowoodo.
Jakby, jakbym wcześniej miała ten pomysł, tak jak te karty się przechowuje, to tak coś, żeby coś ty chyba powkładałeś, no.
Mhm. Tak, do tych koszulek.
To fajnie by było, ale niestety.
Nie wiedziałem, że jest Pichu, a Raichu to jest w ogóle super też. Mareep, Flaaffy. Pamiętam Mareep. To chyba był pierwszy mój Flash Tazo, którego zobaczyłem na oczy. I mówię, ło, świeci w ciemności. Smoczam lodowy, no nie, też nie widziałem go.
Jej! <laughs> Daj no to.
Hitmontop?
Eee, tak, i tu był... <laughs> Źle było.
Elekid. Ho, o, Entei w dobrym stanie, no nie.
<laughs> Tak, mój rysunek.
Ej. Dragon Ball, Piccolo, Piccolo.
Patrzeć na to. <laughs> Nie patrzeć na to, bo to już są moje, tak.
Spisywałaś sobie te, które masz?
Eee, o Jezu, już nie pamiętam, co to było. <laughs>
Ja robiłem takie listy, jakoś aktualizacja i tak samo według typów. To musiałem wszystkie serie, yy, wiesz, porozkładać.
Tak, tutaj już jest różne te, różne, tak.
Naklejki to były? Nie. A to były jakieś boomery samochody.
Tak, tak, no to wiesz. Mania zbieractwa była, że ja jestem kochany chomik, to tak, to wszystko <laughs> zbieram, co się dało.
Wszystko. Hmm.
Tak, te chyba byłeś nie, ten chyba już miałeś, a niepewne to masz tutaj.
Zrobimy jakąś wymianę.
Okej.
Potrzebujesz najwięcej chyba kart do rysunków.
No.
Zrobię, zrobiony właściwie mam przegląd. Część kart powybierałem. Yy,
No dobra.
jakoś się dogadamy.
To jest ten. A tutaj mam kolekcję nie pokemonową, <laughs> ale ogólnie takich różnych typu, no, Dragon Ball i tak dalej.
A, no to... No to też mamy jeszcze sześć, sześć minut w tym fragmencie?
No właśnie.
Nie, chyba już w ogóle. Masz to! A idź ty.
Co? Co? Co?
Kartonik ze Skarabeusza. To była taka folika z wyrzutnią. Masz ją tu gdzieś może?
Aha.
A, o, tu masz i to wszystkie trzy?
Eee.
Nie, dwa kolory masz. A z tego co wiem, był jeszcze zielony, który, którego też mam gdzieś.
Aha.
Takie skarabeusze właśnie były do serii Yu-Gi-Oh! To był jako drugi dodatek do drugiej serii. Oprócz skarabeusza znajdował się tam Metal Tazo i to kosztowało złotówkę. Że zamiast chipsów można było nakupić się tych skarabeuszy i po prostu mieć ich pełno.
Tych, no. Na pewno, no. Tutaj mam coś starych fanów Digimon. Też takie tazo i ten.
Campina. Ja pamiętam, że kupiłem raz ten jogurt, czy to był jakiś ten waniliowy. Nie smakowało mi to i nie zbierałem tego.
No.
Duel Masters. To były te fajne. Ja to nazywałem telewizorki.
No.
To było w płatkach na mleko.
Tak.
Postacie właśnie z karcianej gry.
Tak.
Mistrzów Kaijudo.
Każdy kolor oznaczał inny typ, nie? No, pięć, pięć różnych typów.
Tak, i to właśnie fajnie, fajnie wyglądało. Jeszcze tu jest światłość i chyba dżungla czy roślinność.
I tu mam jeszcze jednego, jednego, jeszcze dżunglę jedną tę. Co jeszcze? No z Digimonów jeszcze mam takie pudełko.
Pudełeczko. A to jest jakieś takie nie wiadomo jakie.
<laughs> Czy nie wiadomo, wiesz co, to nie wiem, czy to nie było z tych.
A, Tazosy jakieś tu są.
Mm. Mhm.
Digimon.
Tak.
Mhm.
To było z gazetki takiej. Yy,
No może z kartonowej do, do, do złożenia samemu.
kolorowało, tak.
Kiedyś to było rzeczy złóż sobie samemu, a teraz dostaniesz całość.
Tak.
Rogaliki Dragon Ball.
Tak.
One były tak niedobre.
<laughs> Dlatego tak mało mam.
Ja też ich nie zbierałem. Inni się nimi zachwycali. Mi one tak nie smakowały. Naklejki, no, no nie wiem, jakoś szału też nie było. Wolałem skupić się na kartach właśnie Chio Chips z Dragon Balla.
Było. No, tych Shio Chipsów to ja mam owciul. <laughs>
O, i masz dużo tych y, z serii mm, Transformers.
Oj, Transformery to strasznie lubiłam.
No to też, też mi brakuje kilku tam do, do kompletu.
No. Tak, a patrzcie, tyle właśnie jest z Dragon Ball.
Tyle jest Dragon Balla.
Spojrzę, nie?
No. A tych Noxów zbierałaś coś?
Trochę mam. Mało, ale w Sonic też jest fajny. Tutaj mam Naruto, jakby ktoś chciał.
Naruto, Naruto.
Mam też, mam też.
Panini. Fajnie.
Eee, czekaj, gdzie to jest? Gdzie to?
O, i te yy, z, Chipi, z Chipicao.
O, chodź tu, chodź tu. Tak.
Ło, atakujesz mnie na albumem właśnie, właśnie z Chipicao, tylko że na naklejki. A to jest Naruto Prawdziwy Duch Ninja.
Tak, no to właśnie ten nalepki.
To jest album. Chyba w jakiejś gazecie był.
Yy, nie, to się dostaw- kupowało się oddzielnie i ten.
Miałaś tyle kolekcjonerskich gier karcianych z tych Yu-Gi-Oh?
Yu-Gi-Oh? A, nie, nie pokazałam ci tego segregatora z kartami Yu-Gi-Oh! <laughs> To będzie jest mniej niż Pokemon, ale...
Ja nawet, ja nawet tych zasad nie ogarniam.
Proszę. Ja też nie ogarniałam, ale zbierałam, bo po prostu były zajebiste rysunki.
To są dedykowane koszulki? Nie, to są na Pokemony tradycyjne.
Mhm.
I to wszystkie oryginalki, no nieźle.
No, mówię, trochę kasy poszło. <laughs> Jak był szał. Chciałam tą Exodię zebrać.
Uuu, a to jest część jakaś jej?
To jest, nie, to jest um, inna.
Yy...
Exodia składała się z pięciu części. Ja mam niestety tylko korpus. Nie mam dwóch nóg i rąk. Czekaj, zaraz gdzieś. Czekaj, Exodia miała chyba...
Exodia była właśnie popularna w tym anime.
Czekaj, Exodia miała ile kropek? Dobra, moment, bo się e, gubi wszystko. Teraz przelecimy gdzie Exodia?
Official Rulebook.
Exodia, gdzie ty jesteś? Exodia.
I Beyblade, wyrzutnia dysków. Ten... Yy,
Gdzieś był oryginał, tylko gdzie on był, to...
Mm.
To chyba był oryginał, bo oryginalne miały wy wyjmowane serce, tak mi się wydaje.
O, jest. No. O, to jest Exodia.
Exodia The Forbidden One.
Właśnie. Potrzebowałabym, musiałabym znaleźć jeszcze, mówię, ręce.
Ja mam jakieś booster boxy, to znaczy jednego booster boxa mam, ale po niemiecku z Yu-Gi-Oh!
O.
Ale nie wiem za ile, za dziewięć dych? Jakoś czy mniej nawet mi się go udało kupić.
No, no mówię, no mam tych trochę też kart.
Beyblade, wirujące dyski.
O, o, były czasy. Mm. Mówię, no, mam tych trochę. Tak.
Tak. O, a, to, a ten duży to miałaś taki nie.
To lepiej... Y, tak, ja chyba miałam tak.
Świecący.
To...
A pamiętam, że... A, a w środku tego masz magnes?
Chyba powinien być. Ja musiała, trzeba by było go rozebrać.
A, to ciężko, to, to nie, już nie ma czasu.
Pokaż.
I tak się koń, kończy się czas e, na nagranie.
To jest. A. No ale no, no, widziałeś taka trochę.
Widziałem tylko trochę, widzę, że tu kawaii się chowa.
Tak.
Tutaj dalsza część mang.
Pokaż, pokaż tą szafę, gdzie jest kolejna sterta manga.
Przynajmniej będziesz miała w czym piecu palić. <laughs>
O nie, tego to ja w piecu na pewno palić.
A w szafie też masz karty, tak jak ja?
Nie.
A co?
Ubrania, co bym mogła mieć jak kobieta? No panie.
Czekałem na tą odpowiedź. <laughs>
No, więc tak, jeszcze mam aha, coś, co kiedyś, no.
Co to jest?
Tak.
Co to jest? To jest jakiś Wings, to wiem. Na materiał.
Tak, a zobacz pod spodem. To było też anime, coś podobnego o Pokemonach.
Czekaj, czekaj. Monster Rancher. Nie wiem.
Było anime.
Nie, nie słyszałem o tym.
Wprawdzie nie w Polsce, ale było. Później znalazłam na internecie.